Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jurny Dzik. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Far Cry trzy. Zobaczymy, co to właściwie się dzieje w tym miejscu. Na wyposażeniu mamy nowy sprzęt. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Nie wygląda to słabo. Porządny sprzęt. Znajdź i zabij dowódcę za pomocą noża i... Zobaczmy, kto jest dowódcą. Chyba go mamy. To jest dowódca. Najważniejsze to walić tego. Muszę go trafić, jak nie będzie się ruszał. No, stań sobie. Hmm. Ci podchodzą bliżej. Na ich miejscu wycofałbym się. To jest... To było zbyt proste. I zaraz nagle spadnę stąd. <laughs> I koniec misji. A raz coś wymyślimy. Potrzebuję ogólnie jakiś sprzęt, który umożliwi mi noszenie większej ilości naboi. Bo jak widać, to są moi. O Jezu, opuszczam teren. No dobra, no to jak opuszczam teren, jak stąd zejść się nie da? Ale bym sobie nogi połamał, gdyby to było naprawdę. Dobra. Za pomocą noża. Czyli do, yy, dopuścili się zbrodni, dlatego teraz trafimy sobie go. Ten dowódca to jakoś taki niemrawy jak na dowódcę. Pobudkę. Zabiję mu pobudkę. Miał coś ciekawego? No dobra. Rozejrzę się po okolicy, a potem udaję się do Sunset coś tam. Czekajcie, to ja mam tutaj być? Czy to jest dalej? To jest dalej. Dobra. Przy okazji mamy wzgórze sierot i maszt. Dobra, spróbujemy tam jakoś do, dotrwać. Znaczy dojechać, Boże, co ja gadam.
Trójka, a tu jest czwóreczka. Jest tam wyżej jakaś ekipa? Dobra. Przelecimy się na piechotę. Wiem, że to może nie jest zbyt y, dobry pomysł. Natomiast wiecie, jak jest.
Hey, give us a hand.
Mm, dobra, nagrywam. Musiałem sobie, czy nagrywam, bo to już naprawdę już można się zapomnieć. Dobra, lecimy. Mamy tu coś ciekawego? Nie wiadomo. Mapa jest ciemna. Opuszczone miejsce. No ale ludzie, nie lubię tych skał, bo chciałbym... Dobra. Myślicie, że nie będzie tutaj rekinów? A ja nie muszę się o tym martwić. Biorę sobie snajpę. Tylko trzech ich jest? Nie, jeszcze jest tam jeden. Jest snajper nawet. Tam u góry. Dobra, jakoś tu podjedziemy. Nie widzę nigdzie łodzi. Może to nie był zbyt dobry pomysł, no ale zaryzykujemy. Trochę tlenu.
This island and everyone on it can burn in hell.
Wchodzimy? Nie da się wejść tutaj.
Get a job. Get a job. Shut up, I'm the man here.
Ja mam na was sposób.
Are you kidding me?
Quit playing with me, bitch! I'll find you! Come out! Come out! Wherever you are!
Fuck me!
Shit.
I'm moving.
Tu jest wybuchowa ten.
Start searching.
I can't believe I love.
Proste. Trochę skupienia. A, obyło się bez dzwonienia po posiłki. No i dobrze, bo nikt nie lubi posiłków. Posterunek jest nasz. Mamy tutaj zlecenie na jakąś głowę, ale na razie nie potrzebujemy takich. Ile mamy kaski? czterysta. To ma za mało, żeby coś fajnego sklecić. Dobra, weźmy na mapę. No niestety, będziemy musieli się przepłynąć. O kurde, co? Ej, nie, masakra. Jaki to był bug. No przynajmniej mamy zapisaną grę. Dobra, teraz skorzystam z motorówki. Znaczy, to jest ten skuter wodny. I lecimy prosto na maszt. O, rekin. Ja muszę z rekina zrobić polowanie na rekina. Chyba mi się udało, co? Potrzebuję jego skóry. Duszę się. No bierz się z tego rekina. O Boże, ale się tam go przytkało trochę pod wodą. O, kolejny. To wszystko? O nie, dawaj, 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 dawaj. To się bardzo dobrze przyda, ten, ta jego skóra. Duży jest. Kurde, no teraz to się uduszę. Wytrzymał portfel, sześć tysięcy dolców mógł nosić, a potem mam skóra jednoroga, dziesięć koła dolca. To już jest dobra sumka. Okej. Tutaj już nam nieźle się powiodło. Okej. Lecimy sobie na ten maszt. Zobaczymy. Dostaniemy nowe bronie, jakieś inne duperele.
Przeładowuję bronię. To było do przeładowania?
Hello? Doctor Earnhardt?
Hey, it's Daisy. I borrowed the doctor's phone. How's the search going?
I'm getting closer. How are you?
Good. The doctor moved me to this cave under his house. It's safer since the pirates come to buy from him all the time. But get this, I found something down here. You have to see it.
Okay. I'll meet you there later. Hopefully with our friends.
Great. Bye.
No, zadzwonię z Daisy, czy u niej wszystko w porządku. Miło to słyszeć, bo to niebezpieczna okolica. Ten doktorek też nie wygląda na kogoś, komu można zaufać. Ale w porządku na razie jest. No, to zdobywanie masztu to jest jedna z ciekawych rzeczy we Far Cry'u. Kurde, no, no i znów się to zdarzyło. Ze złej strony podchodzę do drabiny. Dobra, włazimy i zobaczymy, co tam miłego nas spotka dzisiaj. Dobra, otwieramy kłódkę. To zazwyczaj tak, w prawdziwym życiu kłódki tak łatwo się nie otwierają, no ale w tej grze... No chciałem tak umieć. Chciałem tak umieć. Hmm? Byliśmy tu. Tu nie byliśmy, przyznaję. No to jest parę dupereli. A najważniejsze są bronie, jakie nowe dostajemy. Aktywowano maszt radiowy, tak, tak, tak. <gasps> Myślałem, że spadnę. No i będą... O, o, za darmo w sklepach. O, jeszcze mamy to za darmo. Jeszcze, ale wykonanie przedmiotów jeszcze coś ma? To mnie nie interesuje ta walka. Trwano uzbrojenie. Aha, cztery miny, pantery. Dobra, robimy to. Tu niedźwiedzia potrzeba. Potrzebuję, co to jest? To mnie interesuje, potrzebuję lecznicze tylko. Dobra, idziemy ich strzelić. Co za dźwięk?
Ah, I'm sweating like a pig here.
Chyba wszystkich zaznaczyliśmy. Wszystko.
Ah, cold beer. Yeah, that'd be nice.
Kurde, jakiś wąż. Alarmik włączyliśmy.
Wszystkich zaznaczyliśmy, ale teraz to łatwo jest.
Sweating like a pig here.
Tu ładnie poszło. Czy ktoś kogoś...
Oh yeah, I bitch is gonna be.
A, go mam załatwić chyba z, z ręki. Bo to byłoby za proste. Alarm is trashed, powiedział. Był tu jeszcze jakiś gostek? Jest jednak. Cholera, jeszcze tu blisko jest. Przez deski nie przelatują pociski. Dziwne. Tu jest drugi alarm. Kurde, jak on szybko tu podbiegł. Dobra. Wszystko się zajarało. Kurde. Jak tu przejść? To zgaśnie zaraz? Zgasło. Ale full auto poleciało.
Keep him out of the cave!
Jak mam go zabić?
Get him!
Dla bezpieczeństwa zrobię to nożem.
I'm gonna eat you alive!
No. Mamy klucz do celi.
Now where are the ransom videos being shot?
Użyj klucza, aby zbadać... O, cholera. O kurde. Byłem na to gotowy. Oni chyba też.
Kurde. A on tu jest. Tu był kolejny? Ej, mam za ciemny monitor chyba.
Lisa, I'm coming!
Liza, idziemy.
He's heading for the prison! Drive him out of the cave! Go! Where's that son of a bitch?
No, mam za ciemny monitor. Biorę sobie, o, tak i do góry. O, dobra, dobra, teraz to ja rozumiem. Trochę jaśniej się zrobiło. O kurde.
Lisa. Holy shit.
To zbiera amunicję? Nie, bo oni mają tą strzelbę.
I'm coming, Lisa!
Tu jest jakieś duperele. Dobra, sobie to zła- złapaliśmy. Amunicja. O. Mam nadzieję, że to będzie dosyć... Nie ma tu Lizy.
It's a video. She's not here.
O kurde, tu jest...
Boss! Where are you?
O nie, upieprzyli nas. Ja dziękuję. Coś czułem, że nas coś pierdzielnie. Coś czułem. O, ale nam się porobiło teraz. Ten się kręci jak Angelina Barelina. To człowiek o wielu talentach, jak widać.
Who give you that ink? Hmm? I ask you a question. Who give you that ink? Hmm? Citra give you that ink? My sister give you that ink?
<laughs>
Huh?
Od siostry, tak?
You think that makes you one of us? You think that makes you like me? Huh? California boy's got a hard on for jungle fever.
O cholera.
I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother Grant.
Fuck you.
You are angry, Jason. You are angry.
O Holender.
Okay, I get that. I get it.
Pierwszy raz kogoś będzie teraz opowiadał.
I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, first time I ever killed was for my sister. That was not enough for her. No, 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 please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Vaas, Vaas, who the fuck is it going to be?
O Jezu, to jest nerwus.
Them or me? Me or them? <laughs> Like, like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice.
Ale to jest wariat totalny.
By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics.
Nie no, podpali nas.
It's really too bad that Citra had to hook you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely.
It's okay.
<laughs> Nie, nie, nie.
All right.
Ale to jest połamany typ.
Jason, I swear to God, man, it's truly beautiful that you are willing to die for the one you love.
Jason, chcesz umrzeć swoją miłość. Dajmy tym gołąbkom nieco prywatności. Ale zadyma. Wiedziałem, że nas podpali. Dawaj, bujaj się, bujaj się, no. Dobry pomysł, dobry pomysł, dobry pomysł, dobry. I teraz co? Już nie mam pomysłów. O cholera, samo się zrobiło. Dobra, spadliśmy sobie. Patrzcie, ale na dupie zjechał. O kurde. Chyba robić brzuszki, bo gdybym ja tak spadł na brzuch, to bym chyba tam został. Z zawartością w spodniach oczywiście.
Lisa, I'm coming!
Dobra. Robimy przejście. Trzy minuty mam. Tędy? Woda zrobiła.
I'm on my way!
Ale zadyma. Tu co teraz?
I've gotta shoot the pipes!
Dobra, ale fajna ten. Woda. O, drabinka.
There's fire everywhere!
Ciekawe, czy na nas czekają przed domem. Bo my jesteśmy w pomieszczeniu, które się pali.
Lisa, I can see the door, I'm coming!
No kurde, W mam klikać, ludzie. To nie jest jakiś ten. No kurde, no nie wierzę. No ja, ja bym przeszedł szybciej niż, ni, niż on i bym nie spadł.
Not that way, definitely not that way.
Znaczy, w sumie nie spadł, no ale było blisko. No, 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 dobrze, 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 dobrze.
I can't take any more of this heat.
Aha, ja mam to trzymać. Dobra, a ja klikałem jak debil. Gdzie ona jest, no?
Help! Jason!
O Jezu, bym ją zepchał cielskiem swoim.
Stay calm, Lisa, I'm coming! Don't worry, I'm here. Stay still.
Oh my God! They took Oliver! They took Oliver!
Can't do anything about him now. Okay, go. I have an idea.
Jaką ma, jaki ma pomysł? Mam nadzieję, że jakoś stąd wyjdziemy szybko. Mi się nie chce.
Oh, oh no, I can't do this!
It's the only way down, come on!
Jezu, co oni robią?
Oh my God!
<laughs> Ej, co to miało być? Ta baba skoczyła tak po prostu dla jaj chyba. W ogóle bez żadnego pomyślunku. Tak po prostu sobie skoczyła. Oh my god.
Over there, that truck.
Ja pi- no i mówiłem, że czekają pod domem. Znaczy, pod tą szopą, kurde, z drewna, która się zajarała jak zapałka.
What?
Drive!
<laughs> Laską mogę kierować, ale zadyma.
Oh, damn it, it won't start.
Jeszcze ten pcha. Kurde, ja chyba to pcham.
Let's go, Jason!
Ale wolno. To niezła jazda. Uratuj Lizę się udało. O, wybuchło. Znaczy...
Did you see that explosion?
Ej, nawalają do mnie. Co robić?
Something exploded!
Uuu. Fajne. O kurde, co ja żem zrobił.
Traffic control!
I can't do this! No, how am I supposed to handle this?
Ja nie patrzę, jak ona jedzie. Wolę patrzeć wstecz.
They're shooting at us!
Coś proste to jest strzelanie.
Doing? You're shooting at them, Jason!
Don't jerk the wheel!
You're not helping!
Hmm. Uuu, trafiony.
Drive straight, you're making me miss!
How can I focus with them shooting at me?
No.
Heads at ten and two, ten and two!
You want to drive?
Wolno jedzie ta babka, za wolno. Ja bym jechał szybciej. Jak będą mnie strzelali oczywiście. Na co dzień jeżdżę bardzo wolno i zgodnie z przepisami.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Faster, faster!
We're off-road, I can't!
O, spudłowałem.
Who? The cops?
O kurde, bolesne jest spudłowanie w tej grze.
Why did you turn off the truck?
No! It died!
Jiggle the key to press the pedal.
Mam nadzieję, że nikt nie nadejdzie.
I don't... What does that even mean? Oh!
Lisa!
Zaraz ktoś przyjdzie.
They're in front of us! Jason, in front!
O Boże, jeszcze przed nami.
It's okay, I got it!
Go, go, go!
tysiąc jedenastka.
Serpentine! Serpentine!
What?
No jedź, co ona robi, ty? Jak na parkingu w centrum handlowym lata. Szybciej! Boże, to jest jakaś lipa straszna z tą babą.
I'm gonna throw up.
Faster, faster!
Faster, faster, a ona jedzie czterdzieści na godzinę. Jak rowerkiem z górki.
Hell yeah. Those motherfuckers never knew what hit 'em.
<laughs>
Ha ha! We did it!
Wiem, ja pierdzielę, co się niby nie udało, jak to się nic nie udało.
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
Hey, Lisa, calm down.
This is a nightmare.
Okay, listen, I'm fixing this.
No to jest koszmar, nie potrafisz prowadzić, dziewczyno, totalnie.
Do you know where the pirates took the others?
They took Oliver to some place called the Bunker. I'm not sure about Keith or Daisy.
What about Riley?
I don't know anything about Riley or Grant.
Grant's dead.
O.
Jeez. I'm so sorry.
But I found Daisy. I'll find the others.
O Jezus Maria. Ja już zapomniałem w ogóle, że ten Grant nie żyje, no ale tak krótko był w tej grze, że się nie dziwię.
Where is she? In a safe place. I'll take you there.
<sighs> Sukces! Hotel Island Port.
Daisy told me she's in a cave under the house.
Aha, że jest w jaskini pod tamten. To mi się nie chce tam iść. Ale i tak będę musiał tam pójść, tylko to zrobię już w następnym odcinku. Także na o, dwa tysiące expo dostałem. O, i punkt umiejętności. O, mam pięć punktów umiejętności. No dobra, to możemy sobie porobić jakieś tutaj umiejętności. Pancerz, zmniejsza obrażenia otrzymane w wyniku wybuchów. Przyda się. Co to jest? Tutaj już nic nie mogę. Pajączek, zbieraj dwukrotnie, to już mam. Płynie dwadzieścia pięć procent szybciej, no. Chyba muszę to wziąć. Ukrywaj szybko ciało po wykonaniu standardowej eliminacji. To jest bardzo przydatne. F, przytrzymaj S, aby przyciągnąć ciało ofiary. Do skręcania S plus ciało, ok. Tutaj co tu mamy? Śmierć ze przestworzy. Znajduje się w... niżej wroga i zabić go. Dobra. Czemu nie? Przyda się. Efektowny sposób. Doping mnie nie interesuje. I tu jeszcze coś mamy. Co to jest? Przeładowanie w biegu. O Jezu. Chyba właśnie ta gra stała się dziesięć tysięcy razy lepsza. No dobra. Mamy nowy tatuażek, mamy nowe umiejętności. Na ten moment zakończymy nasze przeprawy. No i co? Za niedługo kolejny filmik z naszej gry. Nowa receptura głębinowiec. Chyba z niej nie skorzystamy. Także do zobaczenia w następnym odcinku. A tymczasem ja lecę się przewietrzyć. Do zobaczenia. Cześć.